Na świecie mamy miliony graczy CSGO czy CS2. Każdy z nich ma w sobie coś wyjątkowego i nikt nie jest taki sam. Jest jednak tylko i wyłącznie parę osób na całym świecie, które przez swój styl gry zmienili całą grę na zawsze. Dzisiaj omówimy sobie graczy, którzy zmienili CSGO absolutnie na zawsze.
Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. PirateSwap to strona do wymieniania skinów w CS2. Jeśli masz jakiś skin, który ci się znudził, to śmiało możesz go wymienić, a sam proces jest naprawdę ekspresowy. Oprócz tego, jeśli na przykład nie stać was na danego skina, a chcielibyście się dalej wymienić, to zawsze możecie sobie doładować balans blikiem, kartą bądź po prostu PayPalem czy PaySafeCardem, a wiem, ponieważ sam to wielokrotnie robiłem. Sam proces wymiany jest przede wszystkim bezpieczny, a to jest chyba w obecnych czasach najważniejsze,
A jeśli użyjecie kodu Klepsydra, dostajecie aż 35% do pierwszego i każdego następnego doładowania.
Dlatego nie czekajcie, wymieńcie swoje skiny, które macie, na coś naprawdę, naprawdę fajnego, skorzystajcie z mojego kodu Klepsydra, wejdźcie na PirateSwap i cieszcie się nowymi skinami.
I na pierwszy ogień idzie nie kto inny jak ScreaM. Gracz, który nigdy nie wygrał Majora, ale był na tyle ikoniczny, że każdy chociaż raz chciał komuś rozdać pestki jak ScreaM.
Their T side where they really struggle. What?
Pomijając już nawet ikoniczną reklamę They Talk About My One Taps, to właśnie to wyróżniało Screama i sprawiło, że zmienił on CSGO na zawsze. Miał jedyny w swoim rodzaju styl, którego żaden inny gracz nie był w stanie podrobić. Styl strzelania pojedynczych strzałów, a nie robienia niesamowitych spray.
Two more banana.
ScreaM był po prostu jedyny w swoim rodzaju. Może w trakcie swojej kariery nie osiągnął niesamowitych szczytów, ale zdecydowanie był graczem wartym zapamiętania. Udało mu się nawet dwukrotnie znaleźć się na liście top 20 graczy na świecie, na miejscu 7 oraz na miejscu 9 w 2013 i w 2016 roku. Obecnie ScreaM ma 30 lat. Gra on w Valoranta i nic nie zapowiada tego, że będzie on w najbliższym czasie wracać do CS-a, chociaż trzeba przyznać, że gdyby tak się stało, to ja osobiście uśmiechnąłbym się.
Drugim graczem na naszej dzisiejszej liście jest Snax. To, dlaczego zmienił CSGO na zawsze, jest wyjaśnione dokładnie w filmie, który zrobiłem prawie rok temu, ale w skrócie. Nie było drugiego gracza, który dosłownie zmieniłby metę pod względem używaniu granatów tak bardzo jak Snax. Był pierwszym, który używał ich w zupełnie inny sposób i za samo to zasługuje na miejsce na tej liście.
Snax mnie nauczył takich.
Advantage here for Fnatic, but then considering the state of JW.
Oh, Snax flashbang through, spraying down all three. It's a quad kill, Snax!
Jednak to nie tylko granaty i niesamowite sukcesy sprawiły, że jest on na tej liście. To przede wszystkim legendarna kariera, zaczynając od CS-a 1.6, w CSGO zdobywając szczyty, wygrywając m.in. Majora, czy takie turnieje jak ELEAGUE sezon pierwszy. Snax dla nas, dla Polaków jest legendą, a teraz w CS2 będzie mieć jeszcze okazję
Yo!
No siema, dziku, co tam, kopę lat?
Can you save G2CS?
Zwiększyć swoją legendę, wygrywając Majora z NiKo i m0NESY u boku, bo dopiero niedawno dołączył do G2, a trzeba stwierdzić, skład zdecydowanie ma spory potencjał i może osiągnąć bardzo, bardzo dużo.
G2CS.
Numerem 3 na naszej dzisiejszej liście będzie Olofmeister. Co to byłaby za lista, gdyby nie znalazł się na niej gość, który dosłownie zmienił przebieg najważniejszych turniejów nie z jednej, a z dwóch broni. Olofmeister, znany inaczej jako Boostmeister czy Tec-9 Meister.
Going to Tec 9, and those are two disgusting headshots.
Dobrze słyszeliście. Fnatic pod koniec 2014 roku i na początku 2015 korzystało z najgorszych możliwych strategii. Bardzo dokładnie analizowali oni mapy i właśnie po analizie Overpassa znaleźli niesamowitego buga, który zmienił rozgrywkę na zawsze, a trzymali go w tajemnicy przez ponad 3 miesiące. Jak działał bug? Można było widzieć całą mapę, jeżeli byłeś w stanie wykorzystać piksel, który znajdował się na respie CT. Wtedy jeden zawodnik boostował drugiego, a drugi boostował się na trzeciego i dzięki temu Fnatic mogło mieć dosłownie helikopter latający nad mapą.
Squeak door as well. He's here. He sees them down there. Straight headshot. They have no idea. Smith's looking confused and dazed, and it's going to be a follow-up headshot on Olofmeister.
A jako że użyli tego w najważniejszym możliwym turnieju w roku, to spotkało się to z niesamowitym odbiorem. Z jednej strony fani byli zachwyceni, a z drugiej byli bardzo zawiedzeni i hejtowali ich.
When you finally used it, how would you feel?
To właśnie ta niesamowita strategia, która sprawiła, że każdy w swoim wolnym czasie wchodził na serwery matchmakingowe i grał Overpassa. Każdy chciał zobaczyć, jak to zrobić i jak wygrać za darmo mecz tak naprawdę. Jakie były konsekwencje, które Olof i Fnatic z tego mieli? Przede wszystkim powtórka meczu, która ostatecznie nigdy się nie wydarzyła przez hejt, który spadł na zawodników Fnatic. Flusha i JW nie byli lubianymi osobistościami. Jest spora szansa, że jeśli kiedykolwiek zobaczyliście to zdjęcie JW na jakimś polskim fanpage'u w tamtym okresie, to najprawdopodobniej właśnie w komentarzach był on głównie wyzywany. To normalna sprawa. My Polacy chcieliśmy, żeby to Virtusi zawsze wygrywali, ale Fnatic miał mocne strategie, a do takich m.in. należała ich taktyka z Tekiem 9. Polegała ona na tym, że Olofmeister w rundach pistoletowych po stronie atakującej kupował dla siebie kamizelkę, a ktoś z kolegów rzucał mu TK9. Broń, która dosłownie, według mnie, wygrała im Majora, bo gdyby nie Tec 9, to nie wiem, jak inaczej wygraliby tą rundę na NIP.
I can imagine Allu up in the A bomb site might get overwhelmed here. Olofmeister picks up the first kill, a second kill. Flusha comes in, Allu's down, his Forest and Xizt left, and it's in-game leader versus in-game leader at the end.
Przewagi, które Fnatic sobie dzięki temu kreowało, były również gołym okiem widoczne.
Really, really good combination, but unless they fight him one at a time, oh my god, and they will. Pronax helping out with that kill and Guardian going down. It's now a triple kill for Olofmeister. He's got plenty of health to do this as well. Zeus is very low, seized. Although, oh my god, he gets another kill in now. Clock's running out, 7 seconds. Olofmeister looking for the kill, 5 seconds. He goes for it, it's a headshot, and it's going to be the round done.
Nasza lista byłaby jednak niekompletna bez bardzo wyjątkowego gracza. Prosicie mnie o odcinek o nim już od dobrego roku i odcinek o nim już nawet raz się pojawił na YouTubie, lecz musiałem ten film usunąć. Mowa oczywiście o francuskiej magiku. KennyS, który zmienił sposób, w jaki każdy nastolatek grał z AWP. Tak jak kiedyś każdy chciał być jak Michael Jordan, tak wtedy każdy chciał być jak Kenny.
Był szybki, był dynamiczny, był widowiskowy. Do tego stopnia, że to właśnie z jego powodu AWP została bardzo mocno znerfiona w 2015 roku. Oczywiście, w każdej grze jest snajperka, z której możesz quickscopować. Jest to zdolność, która jest bardzo przydatna, ale wymaga niesamowitego refleksu. To, co jednak było wyróżniające się w przypadku Francuza, to fakt, że on dosłownie cały czas quickscopował i robił to z niesamowitymi sukcesami.
Still, KennyS stuck in the site, finding more. That's brilliant, and KennyS again up close. Oh my goodness, KennyS!
Never mind, Kenny doesn't count.
Jeśli chodzi o moje personalne preferencje, ja do dzisiaj chciałbym, żeby Kenny wrócił do profesjonalnej gry, ale chyba po prostu streamowanie i YouTubowanie wychodzi mu równie całkiem nieźle. Graczem numer 5 na naszej liście jest Stewie2K i chyba już wiecie za co. Było wielu graczy, takich właśnie jak m.in. przed chwilą wspomniany przeze mnie Snax, którzy zachowywali się jak bestia w smoku. Stewie był jednak inny. On używał smoka na wszelakie sposoby. Z jednej strony defensywnie,
Seems very clear that Stewie
z drugiej strony ofensywnie, a czasami po prostu stał w smoku. Dla normalnej osoby grającej w Counter-Strike'a smoke bądź Mołotow to bardzo znaczący znak, który mówi: nie wchodź. Dla Stewie'ego to było wręcz zaproszenie, żeby bić się i wychodziło mu to naprawdę świetnie.
What's up, bitch? You know why they call me Stewie? I'll show you. Say I won't.
Co robi obecnie Stewie? Niecałe 2 miesiące temu wygrał trofeum IEM Dallas, ale nie zapowiadał, żeby znalazł się w najbliższym czasie w jakiejkolwiek drużynie. Jeśli znajdzie, to może znowu przekonamy się, jak dobry Stewie rzeczywiście jest. Numerem 6 na naszej liście jest S1mple. Co to byłaby za lista bez najlepszego gracza w historii CSGO? I oczywiście, każdy ma własne preferencje, dla was najlepszy może być ZywOo albo Device, ale dla mnie osobiście w całej historii CSGO był to S1mple. Nie tylko za sukcesy, ale też za niesamowite umiejętności indywidualne, ale również za pomysłowość.
Nitro does have a Molotov and another smoke, so it could be really rough for S1mple to actually get through this. He's going to throw the AWP in. Oh my god! S1mple, what is happening?
What you've basically done to everyone playing Counter-Strike for the next 3 weeks is everyone is going to be throwing AWPs over walls now. Thanks for that.
It was just like fake, you know? He's like, what the fuck's going on?
Również za bycie czasami trochę szalonym.
Double smokes in the same place there. S1mple just jumping casually into the site. He's going to fall down again. What is this clutch from S1mple? Are you serious? What is that? You can't do that, S1mple.
I za to, że po prostu dał się za coś zapamiętać. Miał niesamowitą aurę, a całą historię S1mple'a opisałem w filmie dokumentalnym o nim, więc zachęcam do zapoznania się. Ale pewnie zapytacie się, no dobra, ale w jaki sposób zmienił on CSGO? Przede wszystkim w ten sposób, że po zrobieniu tych dwóch akcji, ponownie bardzo duża część osób zaczęła grać z AWP tak jak on. Nie zliczę, ile razy na cashu, kiedy ten był jeszcze w puli, ktoś z moich teammateów próbował zrobić S1mple'a, ale nie wychodziło mu to tak świetnie, jakby na to liczył. Akcja tak ikoniczna, że dostał za nią graffiti, a skoro o graffiti mowa, warto również porozmawiać o akcji, w której S1mple brał udział, ale z drugiej strony. Numerem 8 na naszej liście jest oczywiście Coldzera ze swoim ikonicznym jumpshotem. Akcja, za którą oczywiście został nagrodzony również graffiti i do teraz myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że akcja, która robi niesamowite wrażenie.
Here he comes once again. The first base is Adren. He's going to hit the ground there as Cold. Oh! What? A jumping double from Cold!
What is going on right now? How does he do this?
Półfinały Majora, 15-9 dla Liquid, S1mple dominuje i nagle momentum zmienia się o 180 stopni i Luminosity po akcji Coldzery zmienia kompletnie nastawienie do gry. Wygrywają 2-0, po to, żeby potem również wygrać swojego pierwszego Majora w finale 2-0. Akcja Colda jest na tyle niesamowita, że prawdopodobieństwo zrobienia tego strzału było naprawdę małe, jako że był on w skoku, ale mimo to udało się. Skakanie na domkach B stało się od tamtej pory tak naprawdę standardem i nawet Pasza to robił w 2016 roku, tylko że z Magiem 7.
Shot going to try and defend. No, nice shot on Fer. Doesn't even hit the ground, and Taco low on HP. Easy to pick up again. Mag 7 jumps up. Coldzera, I can jump too.
Graczem numer 9 na naszej liście, a właściwie to w tym przypadku graczami, będzie piątka Astralis ze złotego okresu. Dlaczego? Bo ten zespół rzeczywiście zmienił CSGO na zawsze. Nie tylko dlatego, że byli najlepszym zespołem w historii CSGO, tylko dlatego, dlaczego byli najlepszym zespołem w historii CSGO. Ich używanie granatów stało na kompletnie innym poziomie od innych drużyn. Rundy niemożliwe zamieniali na możliwe tylko i wyłącznie tak naprawdę dzięki swojemu nade utility. Zresztą sami to zobaczcie.
Back up here, and there's going to be a whole rain of them landing down. Guardian is going to be gone eventually, and Rain almost down to 9 health. The follow-up will get him. I mean, we talked about it.
Oczywiście nie twierdzę, że tylko i wyłącznie dlatego stali się oni najlepszą drużyną w historii CSGO, ale zdecydowanie był to jeden z głównych powodów, z tego względu, że naprawdę, gdyby nie na przykład ta runda na Inferno, którą w tym momencie widzicie na swoim ekranie,
All of the work for them. 3 of them going over the wall. 1 on Xizt, 1 on KRIMZ. Everybody's catching fire. Twist goes down, and there it is. They close it right out. 2 on 4.
to gdyby nie niesamowite rzucanie mołotowów, to oni przegraliby tą serię. To była dosłownie ostatnia runda. To był punkt turniejowy dla Fnatic. Mimo to, pod taką presją Astralis grało po prostu jak z nut. Niestety w takich listach również musi znaleźć się osoba bądź osoby, które niekoniecznie zapisały się na kartach historii CSGO z najdumniejszych powodów i są to zawodnicy iBuyPower. Ci zawodnicy iBuyPower, którzy obstawili mecz na Netcode Guys, który spowodował cofnięcie się sceny amerykańskiej mocno w tył. Zbanowanie Swaga, Steela, AZK i Dazeda zabrało naprawdę sporo talentu stamtąd i szkoda, że podjęli taką decyzję. Efektem tego wielu graczy niestety poszło w ich ślady, a świetnym tego przykładem jest Gokushima, który rzekomo wygrał ponad 1 000 000 złotych na obstawianiu swoich własnych gier, zanim został zbanowany i przyłapany. A poza tym, jeżeli już naprawdę chcieli obstawić swój własny mecz, to chociaż mogli się postarać, żeby to nie było aż tak bardzo oczywiste.
Get the flank off. He's going to have two right there. Can they line up for him? What is he doing? Why did he <laughs> hesitate so much? Doesn't matter. Has the CZ. Gets one. Gets taken down.
Graczem numer 10 na naszej liście będzie Flusha. Zapytacie się mnie, czy zmienił CSGO? Odpowiem, że na pewno. Ilość kontrowersyjnych akcji tego zawodnika była po prostu ogromna. Nazywany przez fanów Senior Wak przez swoje wakowe akcje,
Job hitting the ceiling there. Ali picks up a Mag 7, but he's going to get sprayed before he can escape, and that will be that.
So you still have the teamwork that
Gracz, który zmienił CSGO pod tym względem, że nie będzie takiego drugiego gracza w historii. Nawet pod moim filmem, który zrobiłem o Fluszy, część widzów jest podzielona. Niektórzy myślą, że to zrobił, a niektórzy uważają, że nigdy nie cheatował i że jest niewinny. A do jakiej grupy wy się zaliczacie w tym przypadku? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ale zaraz, zaraz. To jeszcze nie koniec filmu, została ostatnia osoba i w tym przypadku będzie to KQLY. A właściwie to KQLY. Jego ikoniczny strzał przeciwko Paszy stał się z biegiem czasu, no właśnie, ikoniczny.
For their side.
I can't believe what I'm witnessing right here.
Oh, Kelly!
Wow! Get out of here! Get out of here!
Can you believe it?
Niedługo po tej akcji został zbanowany za oszukiwanie i pojawiło się to magiczne pytanie. Czy w tej akcji na Majorze KQLY oszukiwał? I wiem, że za chwilę zleci się ogromna ilość osób mówiąca, że ten strzał KQLy'ego był na cheatach, ale niestety, bądź stety, nie mamy takich dowodów. Wiemy jedynie, że KQLY został zbanowany za cheaty, ale jak sam twierdzi, odpalił je tylko i wyłącznie raz i nawet nie zagrał w oficjalnym meczu z nimi. A wy jak uważacie? Zabrakło wam kogoś na tej liście? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo z pewnością gdybym miał zamieścić każdego zawodnika, który zmienił CSGO na zawsze, to najprawdopodobniej ten odcinek trwałby 40 minut. Dlatego dajcie znać, kogo wam zabrakło. Może był to GeT_RiGhT, może był to dupreeh, a może akurat uważacie, że lista była świetnie skompletowana. Dajcie znać, ja z pewnością przeczytam was komentarz i odpowiem i zostawcie łapkę w górę i suba, to z pewnością pomoże. Do usłyszenia, do zobaczenia, hejka!